Nikoś, wielkie brawa. Jeżeli ma jeszcze ochotę, proszę bardzo. Jeszcze <laughs> może na... Jeżeli ma ochotę, proszę bardzo. Naprawdę czasu tutaj nam nie brakuje. Michał, podtrzymaj mi na razie pierwszą nagrodę. Nie będzie to niestety dla ciebie, ale dla ciebie będzie również nagroda. Wielkie brawa, Nikoś przed wami. Nikoś, podjedź tutaj, Niku, podjedź, stań tutaj. I zapraszam Tomka na środek.